Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, witajcie w kolejnym vlogu, witajcie w Wielki Piątek. Jak widzicie, no, nie prezentuję się dzisiaj kwitnąco, to dlatego, że to była krótka noc. W ogóle się nie wyspałam, ale mimo to damy radę. Za chwilę zjem śniadanie, wypiję kawę i będzie, mam nadzieję, o niebo lepiej. Dzisiaj plan jest taki, aby wysprzątać cały dom. Będą świąteczne porządki, świąteczne sprzątanie. Może tak, bo porządki już były, będzie świąteczne sprzątanie. Jutro resztę rzeczy pogotujemy, bo Marcin naprawdę wczoraj dał radę, zrobił sporo. Jestem w szoku, jestem mega dumna. Jutro będzie lżej i może jutro troszeczkę odpoczniemy, dlatego działam dalej, sprzątam. Jestem teraz w sypialni, zmieniam pościel, otwieram okna, wrzucam tę pościel do pralki, bo uwielbiam, uwielbiam tę pościel w kwiaty i chcę <laughs> założyć ją taką świeżą, czystą właśnie na Wielkanoc, bo bardzo mi się kojarzy tak wiosennie, więc szybkie pranie, szybkie suszenie i zakładam ponownie. Muszę ogarnąć cały dom od dołu do góry. Nie powinno być aż tak źle, bo jednak było, były te wielkie porządki, wielkie sprzątanie, więc damy radę, damy radę. Najpierw jednak śniadanie, kawka, ogarnę jeszcze obiad na później, żeby później, żeby później, później, wiadomo, typowo, żeby się niczym nie zajmować i nie brudzić sobie kuchenki, ale może też zdążę zrobić jakieś ciasto, może upiekę mazurek, no zobaczymy, zobaczymy jak ten dzień się potoczy. Ja tymczasem nie przedłużam, zapraszam Was na vloga. Zaczynamy, jedziemy z tym dniem. Zapomniałam wspomnieć, nie przestraszcie się, ja dzisiaj nie będę miała na sobie makijażu, bo nie ma sensu, żebym się malowała, bo będzie sprzątanie, będzie gotowanie, mam nadzieję, że również trening, więc nie, nie ma najmniejszego sensu, niech ta skóra również sobie odpocznie, bo najwyraźniej tego potrzebuje. W ogóle po maseczce wczoraj nie wygląda za dobrze, ale miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie w dobrą stronę. Teraz już naprawdę zaczynamy.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight.
To może małe przed i po. Salon nie wygląda tak źle, ale potrzebuje względnego ogarnięcia i przetarcia kurzy. Jednak <laughs> magia dzieje się tutaj, jak widać. Tak więc działam.
I zobaczycie, jak będzie wyglądać to pomieszczenie później. Życzcie mi powodzenia. Możecie trzymać kciuki, chociaż jak to widzicie, to już skończyłam. Zabieram się do sprzątania i właśnie znalazłam sobie następną książkę, którą chcę przesłuchać i jest to Yuval Noah Harari, Sapiens od zwierząt do bogów. Wydaje mi się, że większość z Was pewnie słyszało o tej książce. Ja chętnie ją przesłucham, chciałam ją przeczytać, ale jak jest dostępna w audiobooku, dlaczego nie? Więc włączam.
Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Powiem Wam tak, Sapiens jest ok, ale również trzeba się na nim skupić i słuchać tego, co lektor mówi, dlatego też przechodzę na coś lżejszego, na powieść mojego jednego z ulubionych autorów, Giulia Musso, Zjazd Absolwentów. Jest ta książka również dostępna, więc zaczynam. Zobaczymy, czy spodoba mi się tak, jak i reszta. Do tej pory polecałam Wam dwie książki tego autora, które przeczytałam. Były świetne, bardzo wciągały i byłam ciekawa, co się wydarzy, dlatego teraz Giulia Musso, Zjazd Absolwentów. Proszę bardzo.
Dripping lights paint the skies, only you can make me I, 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 you, I, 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 so alive. I, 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 I,
Przerwa na szejka w końcu mi się należy, bo na dole zostało mi tylko wymopować podłogę i zabieram się za sprzątanie góry. A co w tym szejku będę miała? Otóż jest mango, banan, masło orzechowe i mleko migdałowe. Przepis dostałam od Edytki. Dziękuję Ci bardzo, kochana. Mam nadzieję, że będzie mi smakować, bo sama nie połączyłabym mango z masłem orzechowym, ale kto wie, kto wie. Może będzie ok. Pozdrawiam Cię. Sprawdzam, testuję, smakuję i lecę na górę, ale mam nadzieję, że będzie orzeźwiający, dobry, słodki. Potrzeba mi troszkę energii. Troszkę energii potrzebuję, więc miksuję i testuję. Kurczę, nie czuję, że rymuję. No, dobra. Okej. Wyglądam coraz gorzej, ale to nic. Zróbmy szybki test.
Mm. Powiem Wam, że jest nieźle. Mogłabym dodać troszeczkę więcej mango. Czuć masło orzechowe. Ma taką przyjemną konsystencję. Jest orzeźwiający, zimny, ale też gęsty. Mm. Bardzo dobry. Polecam. Polecam to połączenie. Dzięki, Edyta. Mhm. Pyszka. Mm. Bardzo dobry. Dobra, piję. Lecę sprzątać górę. Jak widzicie, robię pranie non stop cały czas. Chyba już piąta. Jest tego troszeczkę.
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights.
Skończyłam. Uff. Oczywiście nie obyło się bez różnych spowalniaczy, ale jest zrobione, ładnie ogarnięte. Kupiliśmy wczoraj tulipany i żonkile i przepięknie mi te żonkile rozkwitły. Za chwilę wam je pokażę. I teraz zastanawiam się, co robić. Mam trzy różne rzeczy do zrobienia. Po pierwsze, mazurek. Teoretycznie mogłabym go dzisiaj upiec. Po drugie, myślę nad treningiem jeszcze, jak sobie dorzucić. A po trzecie, wiem, że muszę zmontować tego vloga, chociaż z tego vloga na razie nic nie ma tak naprawdę. Ale co nieco, nawet jeśli miałoby być tylko to pięć, miałoby być, nawet jeśli miałby trwać pięć minut, to, to obiecałam, więc wrzucę. Ale powiem wam, że cudownie jest usiąść w takim na maksa ogarniętym domu. No, przydało mu się, przydało mu się umyć podłogi i ogarnąć i posprzątać. Więc tak, tak, tak. Aha, wiem, o czym miałam opowiedzieć. O książce Zjazd Absolwentów. Julian Musso. Zostało mi prawie pięć godzin do słuchania. I szczerze, nie wiem, czy mi się podoba. Nie lubię głównego bohatera. Jest strasznie przemądrzały, arogancki, pewny siebie. Chociaż może to na razie takie pierwsze wrażenie. Ale już troszeczkę posłuchałam. Wydaje mi się, że jestem w takiej Jednej czwartej pewnie, coś takiego. No na pewno jedna czwarta już minęła. I fabularnie, no wciąga, wciąga. Ja lubię książki Musso, ale nie tak bardzo jak poprzednia Dziewczyna z Brooklynu, czy ta ostatnia, którą Wam polecałam. Nie pamiętam, jak się nazywała, ale też była bardzo, bardzo dobra. Tamte mi się bardziej podobały niż ta. Na razie ta jest ok, ale to nie jest nic takiego super ekstra, co bym Wam już teraz polecała, że musicie czytać i przepadniecie. Ale chcę Wam pokazać, jakie mam książki na półce na Kindlu, bo tak czytam cały czas te książki z projektu dwadzieścia jeden na dwa tysiące dwadzieścia jeden. Nie kupuję książek, ale z racji tego, że mamy to Legimi, to no poprzeglądałam i sobie przesłałam na Kindla, bo jest jeden myk. Jeśli macie abonament na Legimi i macie Kindla, to niestety nie można z Legimi korzystać w stu procentach na Kindlu i czytać wszystkie dostępne e-booki. Nie, nie, nie jest tak łatwo. Można sobie przesłać tylko dziesięć w ciągu jednego miesiąca. Nie wiem, czy co miesiąc można sobie dodać kolejne dziesięć, czy każdego miesiąca się wymienia te książki. Jeśli wiecie, jak to działa, to dajcie mi koniecznie znać. Ale z tego względu, że Kindle należy do Amazona, a Amazon ma swoją księgarnię taką internetową e-booków, to nie jest tak łatwo współpracować z inną e-bookową, a online, internetową księgarnią, no więc to jest słabe, bo jeśli chodzi o telefon, ja mogę czytać wszystkie e-booki, ale na telefonie nie lubię czytać, na Kindlu czyta mi się o wiele, wiele lepiej. Ale już Wam pokazuję, jakie mam książki na półce, bo są mega ciekawe i interesujące i nie mogę się doczekać. W sumie już zaczęłam czytać jedną czy dwie. Nie mogę się doczekać, kiedy je przeczytam. Więc może, może w te święta? Kto wie, kto wie, już Wam pokazuję. I tak, ja Kindla już mam od jakiegoś czasu, ale szczerze mówiąc nie korzystałam z niego, bo mam dużo książek na półce, których nie przeczytałam. Dobra, ostatnio mi się zasnęło z Kindlem. Eee, więc nawet go nie przełączałam. Fajne jest to, że bateria długo trzyma. I tak, jak widzicie, V E. Schwab, Niewidzialne życie Addie LaRue. Bardzo promowana książka, dużo osób ją wychwala. Ja fantastyki nie czytam, ale chciałabym się przełamać, więc jestem ciekawa. Zaczęłam czytać i naprawdę mnie wciągnęło od samego początku, więc chętnie poznam tę historię. Kolejna książka to jest Factfulness. Dlaczego świat jest lepszy niż myślimy, czyli jak stereotypy, jak stereotypy zastąpić re-, realną wiedzą. Jak stereotypy zastąpić realną wiedzą, tak. I to jest um, książka, która ma poszerzyć nasze horyzonty, ma nam dużo rzeczy uzmysłowić, pokazać, opowiedzieć i <laughs> widzicie, mam dwa procent, dwa procent. No ale no wszystkie tak chciałam zobaczyć, chociaż uczknąć odrobinę. I też mi się wydaje, że mi się spodoba. Kolejna książka to jest Siedmiu mężów Evelyn Hugo i to chyba też jest fantastyka. Następna to jest Carlos Ruiz Zafón.
Jeśli się nie mylę, ten autor w zeszłym roku zmarł i to jest jego najgłośniejsza powieść. Ona chyba składa się z trzech części. Jeśli się mylę, to przepraszam, ale tak mi się wydaje, że to jest trylogia. I tutaj mamy Cień wiatru. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Z nienawiści do kobiet Justyny Kopińskiej. To jest reportaż. Następna książka to jest Nasz, Nasz ostatni dzień Adama Silvery. Też jestem bardzo, bardzo ciekawa, bo tutaj historia to też jest chyba taka ala fantastyka, że główny bohater dostaje telefon i dowiaduje się, że za dwadzieścia cztery godziny umrze. I ma te dwadzieścia cztery godziny na to, żeby zrobić ze swoim życiem co chce tak naprawdę. Więc no, mega interesująca sprawa. Kolejna książka, jaką tutaj mam, to jest Elżbieta, Filip, Diana i Meghan. Z racji tego, że jestem bardzo wkręcona w The Crown, to myślę, że to też jest interesująca pozycja. Potem są Miedziaki, Reset Karoliny, Karoliny Piotrowskiej, Korwin Piotrowskiej. I to jest właśnie o, tak mi się wydaje, przynajmniej z tego co słyszałam, to chyba jest relacja, znaczy to jest wywiad z kilkorgiem osób na temat ostatniego roku, o sytuacji, jaka się dzieje na świecie i o tym, jak ludzie sobie z tym radzą. Coś w ten deseń. No, więc to są książki z Legimi, to jeszcze mam Big Little Lies, ale jak widzicie, tego nie przeczytałam, jakoś mnie nie wciągnęło. Więc tak prezentuje się moja mała biblioteczka na Kindlu. Dajcie znać, czy którąś z tych książek czytaliście. Ja jestem bardzo podekscytowana, mam ogromną ochotę na wszystkie i cieszę się, że chociaż te dziesięć mogłam sobie wybrać i nie musiałam ich wysyłać ani z Polski, ani kupować tutaj w księgarni. Chociaż żałuję, że na Legimi nie ma książek po angielsku, bo na przykład Niewidzialne życie Addie LaRue chętnie bym przeczytała po angielsku. Tak samo Nasz ostatni dzień również, więc troszeczkę cierpię. Może zamiast czytać po polsku, to sobie po prostu kupię książkę, ale mam to moje postanowienie, żeby kupić tylko dziesięć <laughs> książek w ciągu roku, więc widzicie, moja mała, takie, takie moje małe wyjście. Zrobiłam coś innego, kupiłam, ym, abonament, kupiłam abonament na Legimi i chciałam słuchać audiobooków, a tu przy okazji mam również e-booki, więc fajnie mogę wykorzystać swojego Kindla. Czyta się przyjemnie, w nocy można sobie zgasić światło, lampkę, a on i tak ma taki, taki przyjemny wyświetlacz, nie razi w ogóle, ale bardzo dobrze się czyta, więc na razie pierwsze wrażenie jak najbardziej dobre. Bym się chętnie Was spytała, co zrobić? Poćwiczyć?
Czy ugotować, czy, czy upiec. Myślę, że ćwiczenia są lepszą sprawą, bo jutro mam czas, żeby gotować. A dzisiaj poćwiczę. Zrobię coś dla siebie. To jest bardzo dobry pomysł. No, zmieniam ubranie, a i tak zresztą wyglądam jak wyglądam. To gdzieś się zmęczę troszeczkę z Moniką. Mhm. No. Dajcie znać, jak tam u Was przygotowania do Wielkanocy. Jak już po porządkach, na pewno tak. Pewnie dzisiaj gotujecie. Dajcie znać, co takiego robicie, co gotujecie. Jestem bardzo ciekawa. Chętnie sobie poczytam, jakie smakołyki, jakie potrawy będziecie mieli na stole w niedzielę. Tak, bo okej, dobra, bo się zastanawiam, kiedy ten vlog wyjdzie, a ten vlog wchodzi w sobotę rano, to jeszcze sobie pogadamy jutro i w niedzielę. Okej, dobra, dobra. Okej, okay. Lecę, przebieram się i do ćwiczeń, moi drodzy, do ćwiczeń. Pewnie jutro przy dziennym świetle pokażę Wam, jak wyszło sprzątanie, ale jestem bardzo zadowolona. W międzyczasie pochwalę się moimi pięknymi żonkilami. Widzieliście je wczoraj, kiedy pokazywałam je po zakupach, a dzisiaj tak pięknie się rozwinęły. Zachwycam się, są cudowne, ale nie przepadam za ich zapachem, muszę wam powiedzieć. Jedyna moja ozdoba, nie, mam dwie ozdoby świąteczne. Tutaj mam serwetkę wielkanocną, mam króliczka na poduszce, który i tak jest z nami cały rok. I to są dwie ozdoby. A teraz przejdziemy jeszcze do kuchni. Zobaczcie, jaki ładny bukiet tulipanów. Mamy żółte, mamy białe, fioletowe i żółto-pomarańczowe. Zmieniłam też podkładkę na drewnianą. Wygląda to pięknie. Jeszcze te dwa kwiaty muszę zabrać. No. I ogarnięte jest, ogarnięte. Jak powiedziała, tak zrobiła. Wiosenne wyzwanie z Moniką. Dzień dobry, witamy się. To jest trening trzeci, interwałowy plus płaski brzuch. Przede mną czterdzieści dwie minuty. Dam radę. Dam radę, przyda mi się.
Trzeci trening naszego wyzwania, piątek. Dzisiaj dajemy do pieca. Mamy serię dwuwierszowego wzmocnienie na całe ciało.
Ho, ho, słyszeliście? Dajemy do pieca. Ja już po dwieście czterdzieści siedem kalorii spalonych, a teraz się odmeldowuję. Powiem Wam, że to był całkiem przyjemny trening i było warto. Nigdy nie żałuję wykonanego treningu, chyba jak każdy. Hej, przystojniaku.
<laughs> Co jest? Szukasz kogoś?
No do kogo mówisz?
<laughs> No, Marcinku, potrzebujemy suchara i kończymy tego vloczka.
Hmm. Suchara. I kończymy vloga. No to tak, to...
Mhm. Ojej, jakiś pioch.
No. Jak nazywa się rzecz w kuchni, która wszystko rozumie?
Jak nazywa się rzecz w kuchni, która wszystko rozumie?
Mhm.
Jak się nazywa rzecz w kuchni?
Czajnik.
Czajnik. Ta da da.
Mm. No.
<laughs> Dobranoc.
Dobranoc.
Widzimy się jutro w kolejnym vlogu, już w niedzielę.
Dobranoc.
No, żebyście mieli lepszy dzień niż <laughs> Marcin teraz wygląda. Na razie, pa!
A.